I patrzymy dalej. Edmund i imiona o podobnych cechach. Ambroży, Artur, Donat, Eustachy. Osobowość. Ten, który wytrzymuje burzę. Charakter 92%, promieniowanie 85%, rezonans 64 tysiące drgań na sekundę, kolor fioletowy. Główne cechy: pobudliwość, uczuciowość, zmysłowość, moralność. Totem roślinny trzcina, totem zwierzęcy borsuk, znak wodnik. Są to ludzie, którzy wolą zatrudnić innych niż pracować samemu. Nie są zbyt ambitni, pragną spokojnego i wygodnego życia. Niczym ich totem trzcina, wolą uginać się przy gwałtownym witrze niż stawać im opór. Są introwertykami, chętnie zaniedbują świat zewnętrzny i zamykają się w sobie. Od dzieciństwa trzeba skłaniać ich do uczestnictwa w organizacjach młodzieżowych lub w sportach zespołowych. Wola. Posiadają dwa rodzaje woli, właściwą i okazjonalną, która pojawia się tylko wtedy, gdy wydarzenia zmuszają ich do działania. Pobudliwość. Służy nieraz budzeniu ich woli, która przypomina śpiącą królewnę. Lubią mieć przyjaciół, ale pod warunkiem do niczego ich nie będą tutaj zobowiązywać. Zdolność reakcji bardzo słaba. Mają wyostrzone poczucie porażki, która jest dla nich szokiem i zniechęca ich. Aktywność. Odpowiadają im zawody w połowie drogi między posłuszeństwem a rozkazywaniem, czyli mają duszę kontrolera. Mogą być celnikami, urzędnikami, administratorami, pracownikami urzędu skarbowego. Cechuje ich pedanteria, a więc doskonałymi będą tutaj elektronikami, choć mogą również odnieść sukces w zawodach medycznych i paramedycznych. Są świetnymi chirurgami i dentystami. Intuicja wyjątkowa, mają skłonność do zbyt częstego posługiwania się intuicją, a także zasłaniania się nią, gdy nie chcą czegoś zrobić. Inteligencja analityczna, pozwalająca im wgłębić się w szczegóły, podparta niepospolitą wyobraźnią i trwałą pamięcią. Brakuje im jednak ciekawości. Wolą w domowym zaciszu wyobrazić sobie świat, niż wśród zawiei wyruszać na jego odkrywanie. Uczuciowość. Są uczuciowi i wrażliwi na wszystko, co związane z sercem. Dobre czy złe. Moralność. Doskonała, choć niektórzy pochopnie nazywają ich hipokrytami. Nie oznacza, że to, że udają surowość obyczajów, której nie wyznają, ale okazują swoje cnoty niekiedy nie w porę.
co jest trochę irytujące. Zdrowie. Szybko się męczą. Należy jednak odróżnić przepracowanie od pewnej blokady psychicznej graniczącej z lenistwem. Powinni wakacje spędzać nad wodą, najlepiej nad morzem. Słabe punkty: genitalia, system nerwowy. Zmysłowość. Życie tych mężczyzn upływa na próbach pogodzenia sprzecznych tendencji osobowości. Są delikatni i uczuciowi, potrafią cudownie dostosowywać się do psychologii kobiet, ale kryją w sobie również mężczyznę o brutalnych reakcjach, zwłaszcza w dziedzinie seksu. Dynamizm cechuje się pewną nieśmiałością, niechęcią do angażowania się i do walki. Towarzyskość. Lubią otaczać się ludźmi, nawet jeśli nie są to prawdziwi przyjaciele. Mają rozwinięte uczucia rodzinne na łonie rodziny, szukają spokoju i poczucia bezpieczeństwa i w tym celu są skłonni pójść na wiele ustępstw. I podsumowanie. Mężczyźni, którym można zaufać, nie są zbyt wojowniczy, ale posiadają zalety rzadkie w naszych czasach, w których często oceniamy ludzi według stopnia agresywności. Także pozdrawiam serdecznie Arturów, bo tutaj z tych imion to tylko właśnie tutaj <laughs> to mam przyjemność znać osobiście. Także drodzy Państwo, jeszcze raz powtarzam, nie bierzcie tego wszystkiego dosłownie do siebie.